Przytulmy się, nagrajmy to. Ja nagrywam cały czas i cię umieszczę w filmie. Jesteś moją bohaterką, naprawdę. Jesteś moją bohaterką.
Żal mi, że się rozstajemy.
Nie rozstajemy się! Ojej.
Na szkoleniu tego nie robię, ale zazwyczaj jeżdżę z nogą.
Kochana. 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 Super czas był, wspaniały czas.
W marcu 2022 roku odbył się drugi wyjazd bandy. Ponownie jeździliśmy na lodowcu Stubai i było super.
Siema banda! Co robisz? Siema banda! <laughs> Banda jest ze mną.
Siema!
Czwarty dzień treningu. Jakbyście zobaczyli ich przed i zobaczyli teraz, tyle mają siniaków, <laughs> byście nie poznali.
Trenowaliśmy przez 5 dni, 2 godziny dziennie z każdą grupą. Przećwiczyliśmy różne rodzaje skrętów, carving, półobroty, robiliśmy spray, próbowaliśmy precle i pierwsze skoki.
Obrócenie się o 180 stopni, odrywając tylko tylną część deski od podłoża, a przednią zostając na ziemi, tak jakby to deska tak jakby była cyrklem. Czyli tutaj wbijamy cyrkiel, a tu obracamy. To może jakiś szybki toaścik. Banda, za spotkanie, za wyjazd, że udało się.
Nie, po prostu.
Najsilniejsza grupa, jaką kiedykolwiek miałem. Paweł w ogóle był na pierwszym wyjeździe, mega postęp. Ja po prostu widzę mega, mega postęp.
Petarda. I od razu chciałem powiedzieć, że pierwsze co, pamiętajcie, zaufajcie Krzyśkowi.
Na początek obniżyliśmy Pawłowi postawę, wyeliminowaliśmy zarzucanie i jazdę na tylnej nodze. Następnie wyprostowaliśmy tułów, a to, że był minimalnie odwrócony do kierunku jazdy, to w porządku, zostawiliśmy tak do fajnej, szybkiej jazdy. Po tych poprawkach Paweł po kilku dniach zaczął wchodzić na krawędź i poczuł, czym jest skręt cięty. Na drugim wyjeździe pracowaliśmy nad lekką asymetrią między skrętami. Świadoma zmiana krawędzi przed linią spadku stoku poprawiła Pawłowi skręt backside'owy. Paweł swoją pasję do snowboardu podał dalej. Oto jak jego córeczka pierwszy raz stanęła na desce.
Ale Jezu Maria, Maria, jak tutaj jest cudnie.
Ja chciałem mieć puszysty śnieg, długą trasę.
Zasłaniasz mnie.
Jak zobaczycie kiedyś na stoku kogoś z taką nalepą,
To zawsze zapraszam, można się zatrzymać, pogadać.
byłoby super, jakby tak za parę lat ktoś patrzy na stoku, oj, ten zajebiście jedzie. Patrzy, a tam nalepa bandy, żeby to tak stało się takim standardem, nie? Standard jakości. Ja się ustawię gdzieś tam, przy strzałce i na zoomie was będę nagrywał. Już z samej góry, a wy róbcie swoje po prostu. Ale fajnie jakbyście wycyrklowali tak, żeby jechać w skos do mnie, na mojej wysokości. Jeśli na przykład będę stał tutaj, na pachołku, to fajnie jakbyście w tą stronę się do mnie zbliżali. To będzie fajnie wyglądać, jak wchodzicie na nową krawędź.
Z góry, tak? Jakbyś stał.
To jeszcze Maciek.
A, jest. Dobra, to 3, 4. Siema Banda! Okidoki. Jak ci się trening podobał? Spoko?
Nie no, teraz jeżdżę trochę swobodniej. Nie mam takich momentów, że wiesz, zawahania czy coś.
Ewa, w lato, jak będziemy tylko w Polsce, robimy jakiś meetup. Naprawdę, zachęcam.
Koniecznie.
Ja wiem, że to się wiąże z podróżowaniem,
3 dni wjadę po ciebie do Szczecina, albo nie, znasz drogę.
Jak będzie w centrum Polski,
ale praca nie jest najważniejsza, prawda? Zuzia, może za parę lat ty poprowadzisz jakiś trening?
Nie.
Dla dzieci?
ale fajne jest to, że do tej pory w ogóle omijałem snowparki, a teraz będę szukał stoków ze snowparkami, nie?
Leosia by trzeba, żebyś ją pożyczyła.
Żeby sobie jednak wjechać i...
Czekamy na resztę. I na drugim wyjeździe bandy mieliśmy 11, tak? 11 osób.
Było mega.
Mniej, ale na trening to dużo lepiej, nie? Jak są grupy 5-6 osobowe, to dużo, dużo sprawniej to wychodzi.
Tak. Jest super, super, mega, mega.
Super, kurde, zadowolony.
Ewa, jesteś moją bohaterką.
Te poranne treningi w sumie były lepsze.
Natomiast ja tylko powiem tyle, że by się nie bać mimo wieku i powiem, że wiek tutaj nie jest absolutnie żadnym ograniczeniem. Absolutnie. Liczy się jedynie głowa. No i tak jak mówił Paweł, słuchajcie Krzysia, bo on jest genialny. Genialny jako instruktor.
Ewa jest dla nas przykładem po prostu, że można całe życie utrzymywać tempa młodym, kurde, koziorożcom. <laughs> Dzięki, Ewa.
Fajnie było.
Jest super, przyjeżdżajcie.
Kochana, dzięki, dzięki za wszystko, dzięki, że Zuzią teraz się zaopiekowałaś.
To ja dziękuję. To ja dziękuję za wszystko.
Dziękuję za wszystko, super było, super klimat.
No.
Wykończyła.
Jedziemy, Wiola! Jedziemy.
Cześć, gdzie idziecie? Jak później zaczniemy, to później skończymy, to później będzie przerwa. To... Widzę, Ania jest, Tomasz jest, Paweł, jesteście tutaj wszyscy? Wersja trudniejsza jest taka, że robimy nollie, wyskakujemy z przedniej nogi, w powietrzu robimy shifty i lądujemy i robimy tego precla w ten sam